Cześć, zwierzaki. Na pierwszym odcinku z CS:GO. Tak, no przywitaj się.
No się
No, to tam jest ten Mateusz. I gramy se w CS-a. Niestety, no, umarliśmy, znaczy w sumie to zaczęliśmy dopiero grać. Ale spokojnie. To się rozkręci. Tu wszystkich zabiłem. Ace'a zrobiłem na 1%. Co ty na to?
No, spoko, spoko. Szybciej to ja ciebie zabiję chyba niż ty mnie tam.
Nie, nie, nie. Ty ma... Dobra, pod względem pingu to tak, to ty mnie zabijesz. Ale pod względem... A to będzie ciekawe, to będzie takie... Dobra, to konkurencja.
No.
On jest w antyterrorystach, ja jestem w terrorystach. Niestety jedną rundę już terroryści, znaczy anty wygrali. Tutaj mój terrorysta wbija na longa. Nawet nie wie, co się dzieje, więc jest głupi i nic nie umie. Mój kot próbuje wyjść, coś tam się bawi, ale to nieważne. Dobra. Granaty podstawowe. Z diglem idę, stary.
Wow.
Zabiję cię diglem. Czujesz to?
Już mi gość mi zestrzelił z AWP.
Już cię zestrzelił.
No.
O!
Nie mogę. Ale jestem słaby się. Który jestem? Ja jestem ostatni na tej liście. Ty nie jesteś ostatni w ogóle.
Kurde. Skąd ja mam AWP? Ej, ja chciałem AWP, no dobra.
Szukam ciebie. Czy żyjesz? O, dobra, widzę cię w AWP. O, ten gościu, co wziąłeś jego AWP, mnie zastrzelił. O, a gdzieś tak. Nie, to jest nie. Co tak cicho siedzisz? Jest tam prawie, halo.
To tylko on został.
Nie, o, no właśnie on jest tam, na B. O, jest tam. Za skrzyniami. O, teraz wszedł na okno. Chyba wyszedł. Dobra, nie, idzie do ciebie, idzie, jest tam. Za skrzyniami. Dawaj szybko, do ciebie patrzę.
Dobrze, zabity. Wygrana pierwsza runda. No. AWP.
Dobra, teraz ty.
Lecimy. <laughs> Pewnie ciebie zestrzelam na samym początku, prawda?
Dobra, teraz leć. I strzeliłem.
Kurde, umarłem.
<laughs>
<laughs> AWP. A która jestem na liście?
Fajnie się wow.
No, w połowie. Żyjesz jeszcze?
No.
To ci będę troszkę podpowiadał. O, jesteś. Jest tu, jest tu, jest tu. Jest za kaczem.
Ja nie mogę.
Twoja reakcja jest fenomenalna. Chyba zrobię cięcie i po prostu widzimy się, jak już będziemy grać. No, więc cięcie. Dobra, już antyterroryści wygrali, więc będziemy za chwilę grać. Jak tam ci idzie, powiedz.
Jakby idzie mi fantastycznie, więc...
Zagram twoją taktyką, czyli P90. W ogóle patrzcie, oni się nie ruszają. Bo po co? Bo po co? No, mogę stać, to postoję, wiesz. Jak mogę, to postoję.
Ja nie mogę już nie wystrzelić.
AWP.
Nie, a
P90.
Jezu, jestem słaby, to nie gra. Czekaj, szukam ciebie. O, jest.
Gdzie są?
Jeśli pójdziesz teraz tam, na A, na B też są. Jeden jest na oknie, jeden jest na oknie.
Pewnie za WP.
O, już go nie ma.
Zdjęli.
O, są tam.
Kurde, no AWP. To cięcie. Dobra, było cięcie i no niestety Mateusz musiał iść, bo jechał na piłkę nożną. No. Takie rzeczy też się zdarzają, ale my się tym nie przejmujemy i idziemy na bombsite A. Bijemy na bombsite A. Dobra, nie patrzcie na tą piosenkę, bo ta piosenka jest głupia w ogóle zaraz. Nie fajna. Tutaj pewnie short.
Dziwne, to okej. Mam to nagrane przynajmniej, nie wiem, co to było. Dobra. Skupienie milion. Bo to nikogo są na szorcie. Plecy będą robić, plecy będą robić. Wiedziałem, że plecy będą robić. No niestety, no to kolejne cięcie, no bo nie obejdzie się bez cięć w CS:GO. Okej, jesteśmy znowu. No. Tak. Potwierdzam. Ciekawe, czy teraz nam pójdzie dobrze. Może z Diglem jak pójdę, to coś wyjdzie. No nie mogę, <laughs> jestem strzelić, ale miałem farta. Oni teraz będą grać pewnie. Ja po prostu teraz już rzucam flesza. Leci tak. Kurde. 1 HP. O nie. Dobra. Headshot. Headshot. Gdybyś we mnie strzelił, to bym ci to byś był moim wrogiem normalnie. Nie. O, dobra. Tak. O, już tam próbują wejść. Ja się schowam w smoku po prostu. No kurde, zdjęli mnie od tyłu. Robić cięcie chyba to nie ma sensu w ogóle. Bo nie jest rozbrojony. Znaczy? Ale? Jeden stoi na spawnie, z kosy pewnie go... Z kosy. Bo jak inaczej. No. Kosa poszła, ładne, proste. No. Dobra, gram diglem. Bo to jest jedyna broń, z której umiem strzelać. Bo ja... Ale ładnym flashem dostałem. To już coś takie ładne flasze. Nie ja. Kurde no.
Wiedziałem, że przegram, bo on miał P90, a ja miałem Digla. No to wiecie, no to takie życie, no niestety, no to cięcie, no bo i tak się nie obejdzie bez cięcia, no wiecie. Okej, jesteśmy znowu ponownie w sumie. I gram Diglem, znaczy Diglem. Albo nie, coś kupię, wiecie, bo... Aha, dobra. Tam musiał odpisać ziomek. I sorry, bo to był mocny głos. No przepraszam, no nie da się bez takiego czegoś pójść. Pójdzie skan. Jeden, drugi, trzeci. Ja myślałem, że kogoś zrobiłem przez ścianę. No najlepszy z AWP nie jestem, no przepraszam. O, wyrzucić mnie chcą. O ja, wyrzucą mnie, to koniec odcinka, no bo to nie ma sensu. Niestety, koniec odcinka, do widzenia. Cześć. Pozdrawiam. Pa. Pozdrawiam, subujcie, lajkujcie, wiecie co macie robić. No nara, cześć, reaktywacja. Pa.